Czy wiesz, że Biblia zawiera jedną z najstarszych i najbardziej kontrowersyjnych opowieści ludzkości, łączącą pochodzenie ludów afrykańskich z rodem tak starym jak Noe? Chociaż od wieków toczy się dyskusja na temat pochodzenia Hama, niewielu zdaje sobie sprawę z istotnych faktów zawartych w tej opowieści. Znajomość powiązań między Hamem a pochodzeniem ludów afrykańskich może zasadniczo zmienić naszą perspektywę naszych kulturowych i duchowych początków w społeczeństwie, w którym mity o pochodzeniu tworzą to, kim jesteśmy. Przygotuj się na poznanie punktu widzenia, który zaprzeczy twoim z góry przyjętym wyobrażeniom. W tym studium zbadamy, w jaki sposób biblijne nazwy, takie jak Kusz, Mizraim, Put i Kanaan, są czymś więcej niż tylko słowami. Są to elementy układanki, które łączą afrykańskie cywilizacje z historią stworzenia i ekspansji człowieka po potopie. Oprócz głębszego zrozumienia tych relacji, to, czego się tutaj nauczysz, rzuci wyzwanie mitom, które kształtowały historię od pokoleń. Czy jesteś gotowy poznać prawdę, o której niewielu ludzi ma odwagę mówić? Genealogia Hama ma kluczowe znaczenie dla zrozumienia pochodzenia ludów afrykańskich zgodnie ze starożytnymi tekstami. Księga Rodzaju opisuje Hama, jednego z trzech synów Noego, jako przodka kilku narodów, które miały wpływ na historię. Biblia ilustruje, jak synowie Noego rozproszyli się, aby zaludnić ziemię po potopie, a Ham jest utożsamiany z południowymi regionami, które są bogate w różnorodność geograficzną i kulturową. Na przykład kraina Kusz, która jest związana z dobrobytem cywilizacji Afryki subsaharyjskiej, jest czasami przypisywana jego przodkom. Ta biblijna historia służy jako intrygująca soczewka, przez którą można zbadać związek między świętym tekstem a historycznymi i duchowymi początkami czarnych. Co więcej, sposób, w jaki nazwy i miejsca wymienione w Księdze Rodzaju są reprezentowane w obecnej geografii, jest niezwykły. Potomkowie Ham, Kusz, Mizraim, Put i Kanaan pojawiają się jako elementy układanki, która łączy starożytne cywilizacje z częściami Afryki i Lewantu. Pytania dotyczące tego, w jaki sposób historie biblijne ukształtowały sposób postrzegania ludów afrykańskich na przestrzeni wieków, są również podnoszone przez ten związek między tekstami a dziedzictwem afrykańskim. Jak nasze kultury zinterpretowałyby to dziedzictwo dzisiaj? To dopiero początek bardziej szczegółowego badania wpływu linii Noego na historię Afryki.
Jeśli te informacje oświeciły Cię na temat biblijnego pochodzenia ludów afrykańskich, pamiętaj, aby polubić ten film. Jest to łatwa metoda szerzenia świadomości na temat tego intrygującego duchowego i historycznego związku. Ponadto włącz dzwonek, aby otrzymywać powiadomienia za każdym razem, gdy opublikujemy nowy film i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić więcej takich tematów. Według Biblii Ham jest ojcem czterech wielkich grup: Kusz, Mizraim, Put i Kanaan, które wywarły trwały wpływ na historię. Różnorodność kulturowa i bogactwo ich przodków są symbolizowane przez różne regiony związane z każdą z tych nazw. Na przykład Kusz jest często łączony z regionami subsaharyjskimi i starożytną Etiopią, ale Mizraim jest związany z dominacją Egiptu. Kanaan w Lewancie jest uważany za miejsce, w którym osiedliło się wiele ludów wymienionych w Piśmie Świętym, podczas gdy Fut wskazuje na Afrykę Północną, prawdopodobnie współczesną Libię. Ta genealogia jest mapą ludzkiej ekspansji i dobrobytu, a nie tylko listą imion. Poza granicami geograficznymi związek między tymi potomkami a ich ojczyznami ujawnia złożoną sieć duchowych i kulturowych wpływów. Na przykład Egipt, który był połączony z Mizraim, stał się jedną z najważniejszych starożytnych cywilizacji, podczas gdy Kusz był kluczowy dla opowieści o afrykańskiej arystokracji i sile. Każdy potomek Hama symbolizuje dynamiczny okres w historii ludzkości, a te powiązania dostarczają fascynujących pytań. Jakie wskazówki dają nam te powiązania na temat obecnych migracji i dziedzictwa ludów afrykańskich? Rozważamy historyczne i teologiczne konsekwencje, które są nadal aktualne w wyniku tej genealogicznej eksploracji Noego. Potomkowie Hama byli interpretowani na różne sposoby na przestrzeni lat, generując zarówno zainteresowanie, jak i debatę. Tak zwana klątwa Hama, która zgodnie z biblijnym opisem w Księdze Rodzaju 9:25 tak naprawdę spadła na jego syna Kanaana, jest jedną z najczęściej omawianych historii. W całej historii werset ten był przeinaczany w celu wspierania rasistowskich poglądów, takich jak rzekoma niższość poszczególnych grup etnicznych. Oprócz błędnego przedstawiania świętego tekstu, te niepoprawne interpretacje poważnie zaszkodziły postrzeganiu rodu Noego, szczególnie w odniesieniu do ludów afrykańskich. Ważne jest, aby zauważyć, w jaki sposób te poglądy kształtowały dyskusje teologiczne i społeczne na przestrzeni czasu. Jednak Biblia przedstawia potomków Hama jako niosących znaczące dziedzictwo, gdy analizuje się je z kulturowego i kontekstowego punktu widzenia.
Na przykład niektóre Pisma Święte przedstawiają Kusz jako miejsce dobrobytu i władzy, ale Mizraim jest powiązany z miejscem narodzin kultury egipskiej i reprezentuje postęp i mądrość w starożytności. Historie te zachęcają nas do zastanowienia się, w jaki sposób prawidłowa interpretacja tekstu może wyeliminować uprzedzenia i podkreślić nieodłączną wartość każdego przodka. Co byśmy znaleźli, gdybyśmy przeanalizowali te opowieści z otwartym umysłem i dokładniejszą perspektywą historyczną? Badanie, w jaki sposób teksty biblijne wpływają na nasze kulturowe zrozumienie, jest łatwiejsze dzięki powiązaniu teologii z historią. Oprócz tego, że Biblia jest dziełem duchowym, oferuje bezcenne spojrzenie na ludzkie pochodzenie i migracje. Jej historie, takie jak genealogia Noego, łączą starożytne ludy ze współczesnymi cywilizacjami. Oprócz powiązania nazw z lokalizacjami geograficznymi, powiązanie Kusz z Etiopią lub Mizraim z Egiptem na przykład zwiększa nasze zrozumienie, w jaki sposób te lokalizacje rozwinęły się w ośrodki wiedzy i kultury. Interpretacja tych dzieł wymaga jednak metody, która unika współczesnych projekcji, które przeinaczają ich pierwotne znaczenie, a zamiast tego szanuje ich historyczne otoczenie. Po dokładnym zbadaniu Biblia stanowi intrygującą mapę drogową do śledzenia, w jaki sposób boskie i ludzkie interakcje budowały cywilizacje. Świadczą o tym sposoby, w jakie przodkowie Hama rozwinęli kultury, które wywarły głęboki wpływ na historię. O wpływie tych linii świadczy na przykład bogactwo i złożoność afrykańskich królestw związanych z Kuszem lub technologiczne i duchowe innowacje Egiptu związane z Mizraimem. Badanie tych powiązań rodzi pytanie, w jaki sposób te stare historie mogą zachęcić nas do ponownej oceny tego, jak postrzegamy współczesne społeczeństwa. Otwarcie naszych myśli na głębię ukrytą na tych starych stronach może być najtrudniejsze. Teraz, gdy jesteś świadomy bliskich powiązań między Biblią a afrykańskimi przodkami, musisz zastanowić się, jak wykorzystasz to zrozumienie w swoim codziennym życiu. Oprócz tego, że jest to stara historia, opowieść o Hamie i jego potomkach służy jako silne przypomnienie o różnorodności naszych kultur, duchowości i człowieczeństwa. Zastanów się, jak ten punkt widzenia może zmienić sposób, w jaki postrzegasz świat i naszą odziedziczoną przeszłość. Które dziedzictwo jesteś w stanie zbadać i przekazać innym?
Jeśli ta lekcja Cię zainteresowała, kontynuuj, aby dowiedzieć się więcej o tematach takich jak ten, które prowadzą do nieoczekiwanych spostrzeżeń i nieopowiedzianych historii, zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia. Dołącz do naszej poszukującej wiedzy społeczności i zostaw swoje opinie w sekcji komentarzy. Nadszedł czas, aby ponownie przyjrzeć się historii z głębszego i bardziej motywującego punktu widzenia.